To coś by mogło wpaść w temacie takiego, a nie innego prowadzenia gołębi dorosłych. Skąd urósł taki pomysł w głowie, ale tak ze szczegółami, co bądź kto miał na to wpływ. Wielu jest pod wrażeniem tego typu prowadzenia gołębi. Mam na myśli tą odmianę, metodę wdowieństwa bez odchowu. No ja myślę, że to gdzieś tam samo we mnie wykiełkowało. Widziałem, wiedziałem, że są ludzie, którzy lecą klasycznym wdowieństwem czy totalnym wdowieństwem na sucho, bez wychowu, tylko same jajka. Natomiast u mnie te gołębie, no są, one mają takie charaktery, że są bardzo nadpobudliwe, zwłaszcza te samce są cały czas jakby po prostu były pod elektrody podłączone i zawsze jak łączę gdzieś tam gołębie w pary, to robi się z tego zadyma, robią się bójki, naprawdę takie rzezie, nie potrafią odpuścić, tylko biją się do ostatniej kropli krwi po prostu. I przed sezonem nie chciałbym tego, żeby się pobiły, żeby się zniszczyły, połamały lotki i tak dalej, dlatego stwierdziłem, że kurde, te jajka, czy im tak faktycznie dużo dają, jak widziałem też gdzieś tam w hodowli Jasia Gołka jeszcze z, nie wiem, 10 lat temu, jak pokazywał, jak rocznymi gołębiami, samcami z siodełka leci, to jest oddział Lipowa, kiedyś super lotował, teraz może troszeczkę nie aż tak, ale też bardzo dobry hodowca. Później gdzieś tam widziałem u kolegi innego, który też tak właśnie z siodełka rocznymi samcami lotował. Stwierdziłem, że kurde, no spróbuję. Jak w 19 roku poszło to fajnie, wyszło super, to stwierdziłem, że no co będę w tym roku filozofował, bo tam hodowcy mówi, że a to dwuletni to już musi, roczny to inaczej. No ale no co zrobić, no myślę, że dwulatek czy roczny nie ma takiego znowu znaczenia, że ten musi, a tamten nie musi. Po sezonie sobie wychowują młode, zagnieżdżają się, wtedy się mogą bić, łamać i tak dalej, i tak się wypierzą. I tak było, że dużo jest połamanych lotek tych ostatnich, już teraz je spierzają, teraz już nie mają młodych, to się uspokoiły. Natomiast przed sezonem uważam, że jest to niepotrzebne, bezsensowne. Moim zdaniem u mnie jest to takie zabrudzanie gołębi, wymęczanie ich, a to jest sportowiec, lotnik, on ma się skupiać na sporcie, a nie tam chowaniu młodych. Do chowania młodych mamy rozpłód i to tyle, nie? A jeśli chodzi o to jest bardzo, kurczę, w ogóle długi temat. Kiedyś poruszę to, jak to się zaczęło w ogóle, czemu taka metoda i zrobimy po prostu grubszy materiał o tym. Wrócę do tego tematu na pewno, myślę, w następnym materiale może go tak szerzej omówimy. Artur Nowak, pozdrawiam Cię Artur, kolega ze Skandynawii. Cześć, gołębie rozpłodowe. Czy gołębie z krzyżówki są lepsze w rozpłodzie, czy warto też mieć gołębie z pokrewieństwa? Większość Twoich gołębi jest z krzyżówki, ale jeśli kupujesz coś nowego do hodowli, to czy też wybierasz gołębia z krzyżówki, czy z pokrewieństwa? Tak, ja uważam, że krzyżówka jest dużo lepsza. Nie widziałem raczej na świecie za bardzo hodowli inbredowanej, która jakieś wybitne wyniki uzyskuje. No jest na przykład Benny Stevenik, który ma bardzo dużo zinbredowanych gołębi, które później wrzuca w krzyżówki. Natomiast Z całym szacunkiem dla Benego to jest taki solidny właśnie gracz, a dla mnie solidność to jest za słabo, nie? On po prostu miał tam jakieś swoje przebłyski, natomiast w gruncie rzeczy to jest solidny od wielu lat po prostu taki hodowca, ale tam nie ma takich naprawdę wystrzałów jak u braci Van den Heede, jak dawniej u Barta Geringsa, jak u właśnie Sionów, takich mega wybitnych po prostu strzałów, że ptaki demolują. I moim zdaniem i po rozmowach z wieloma hodowcami na zachodzie głównie doszedłem do wniosku, że ci, co chcą po prostu inbredować, to tak jakby utrwalają to, co mają teraz. Natomiast no, czy chodzi nam o utrwalanie, czy o ciągły rozwój? Gdzieś tu ostatnio był też wybitny hodowca polski, z którym rozmawiałem i też rzucił takim zdaniem, że no on, że jakby ja jestem jeszcze głodny tych wyników, bo dopiero do nich dochodzę i się w pełni zgadzam. On natomiast chce je już utrzymać na jakimś tam stabilnym poziomie, takim jakim są. No nie wiem, no ja mam taką duszę niepokorną, może niektórzy twierdzą, że mi brak pokory, natomiast no nie, ja nie uważam, żeby dało się w gołębiarce wejść na taki level, który trzeba utrzymać. Zawsze trzeba iść do przodu i polepszać i dlatego ta krzyżówka. Wiadomo, że odpad jest większy, ale więcej jest szans na zdobycie jakichś wybitnych ptaków, a mnie wybitne ptaki obchodzą wybitne wyniki, olimpijczyki, taka sytuacja. <laughs> Nie no, takie po prostu naprawdę wybitne gołębie, wybitne loty, wybitne wyniki i nie chcę się zatrzymywać w miejscu i też nie widziałem nigdy z jakichś tam super bliskiego pokrewieństwa, czy całej hodowli prowadzonej w pokrewieństwie, gdzie to odnosi taki naprawdę wybitny skutek. Raczej są to już hodowle takie trzymające solidny, dobry poziom, ale to mówię, dla mnie to jest za mało. Także ja jak sprowadzam gołębie, to już odpowiedziałem w poprzednim pytaniu, że zawsze po prostu jakby polegam tutaj na hodowcy, od którego te gołębie sprowadzam. To on ma zadecydować, co jego zdaniem jest super, co sam by dla siebie zostawił i to ma być dla mnie. I powiem tak, w tym roku no, to nie jest problem. Gdzieś tam gołąbek do nas przyjedzie od rodziny Faber, od Denisa, Rolanda i Marioli. Z ich tam olimpijki i też przesłał mi tam Denis rodowód, z Rolandem uzgodniłem co i jak. No gołąb z krzyżówki, nie? A też powiedziałem Rolandowi, że ja nie będę wymyślał, kombinował, czy Denisowi, czy Rolandowi, obydwu chłopakom. Mają po prostu mi wybrać coś takiego, że naprawdę super, co dla siebie by zostawili, więc Roland powiedział, że tutaj są dwa gołębie, jednego zostawiam dla siebie, drugi jest dla mnie. I też jest z krzyżówki, nie? Gdzieś tam od Siona też gołębie w tym roku przyjadą. To samo mu powiedziałem, znam go, na te gołębie już czekam od zeszłego roku zamówione. Też są to gołębie z krzyżówki, więc jak widzicie, no sami też hodowcy pokazują, że jednak krzyżówka, nie? Dobra, lecimy dalej. Jarek Wroński. Dla mnie możesz nakręcić film o wędkarstwie i tak będzie się ciebie dobrze słuchać. Większość to już opowiadałeś na 100 filmach, ciężko znaleźć temat, którego nie poruszyłeś. A ja bym chciał posłuchać na temat karm, ale stricte o konkretnych ziarnach, czyli jakie konkretnie ziarna powinna posiadać mieszanka, jakie proporcje, czemu takie, a nie inne.
Jarku, są ludzie mądrzy, którzy się tym zajmowali, którzy to opracowali i ja tutaj się nie wymądrzam w tym temacie, stosuję gotowe mieszanki, lubię, żeby były lekkie, ale energetyczne, wysokokaloryczne, a bilans już jakby zależy od producenta. Daję je pod dostatkiem, jak wiecie, żeby gołębie same sobie wybierały. Uważam, że nie jestem mądrzejszy od natury i selekcji lotowej, której gołębie są poddawane już naprawdę kilkadziesiąt, jak nie 100 lat. Dlatego same wiedzą, co mają sobie wybrać, moim zdaniem lepiej i niech sobie po prostu wybierają. Jeśli, dobra, Kacper Chomisz, stosowanie olejów podczas pierzenia. Nie stosuję żadnych olejów podczas pierzenia. Uważam, że do budulca piór dużo ważniejsze jest białko niż oleje i olejów w trakcie pierzenia w ogóle nie używam. Paweł Wiszka, może czym kierujesz się przy dobieraniu gołębi w pary? Oko, pochodzenie i jak na lotach się sprawowały? Powiem tak, moim zdaniem, bo to jest pytanie, które się powtarza bardzo wiele razy od wielu hodowców i także takich, którzy ode mnie gołębie kupują, jak je łączyć i tak dalej. Trzeba szukać. Naprawdę trzeba szukać, łączyć, przełączać ze sobą. Moje gołębie zawsze starać się w krzyżówce między tymi liniami czterema, które właśnie są. I nie kieruję się żadnym tam okiem, wielkością i tak dalej. Po prostu staram się te pary jak najczęściej zmieniać, szukać czegoś fajnego. Wiadomo, że jak na przykład wiem, że linia tej starej 981 od Iwo krzyżuje się fajnie z Houbena linią, to staram się dużo takich połączeń robić. Jeśli na przykład jest jakieś połączenie, nie wiem, dziecka 313 z synem Houbena i fajnie wypaliło, to też się gdzieś tam staram wracać do tych łączeń podobnych. Natomiast nie ma reguły, staram się jak najwięcej krzyżować, mieszać, szukać metodą prób i błędów, żeby znaleźć coś fajnego. Tomek, Tomek, kąpiel gołębi, kiedy można, kiedy lepiej nie, temperatura powietrza jaka minimalna, by się nie pochorowały. Powiem tak, jak tylko jest taka możliwość, czas, chęci, to najlepiej co najmniej 2 razy w tygodniu przez cały rok te gołębie kąpać i niezależnie od pogody, bo ja nawet jak śnieg leży, jest minus 20, to kąpę. Jedyne co, to odpuszczam późnym młodym, jak tym, które są na przykład na sprzedaż i są takie rozpierzone i tak dalej, jest wilgotno i pada deszcz, wtedy ich nie kąpę, bo one wiadomo dobrze nie przeschną. Później gdzieś tam przy tej wilgoci je zawiewa, puchną im oczy, są takie wiadomo, no zatoki zawiane, więc wtedy im jakby odpuszczam, ale to po prostu z tego względu mnie to nie przeszkadza, to zaraz tym gołębiom przejdzie, jak zapierzą głowę. No ale wielu ludzi, którzy przyjeżdżają, no to wiecie, od razu nie rozumieją tego, od razu już by doksycyklinkę podali już, u Morela chore gołębie, ornitoza, no to wiecie, to po prostu nie chce mi się tego słuchać, dlatego wtedy tego po prostu unikam, ale ogólnie jeśli o mnie chodzi, to 2 razy w tygodniu, cały czas przez cały rok, jak tylko jest taka możliwość, mam czas, jestem na miejscu, to gołębie są kąpane i niezależnie od pogody totalnie. Sławomir Nowak, jakie kryteria stosujesz dobierając pary rozpłodowe? Ano to było wyżej. Tomek Kryciuk, to kiedy ten film wędkarski? No powiem Ci, że ostatni raz na rybach byłem chyba z moim świętej pamięci dziadkiem Edwardem. No to było no, z Naście, jak nie około 20 lat temu myślę, że może niepełne 20, ale gdzieś tak mniej więcej. Grzesiu Sojka. Faktycznie myślę, że większość zagadnień była już poruszana na filmach, natomiast chciałbym, żebyś nakręcił materiał pod tytułem Dzień z życia Bartosza Morela. Jak to dokładnie u Ciebie i w innych profesjonalnych hodowlach wygląda? Oczywiście z pominięciem wątków życia prywatnego. No tak jak mówiłem, no tutaj nie jest to aż tak krytyczne. Myślę, że do tego się kiedyś przychylę. Może kupię jakąś kamerkę GoPro, bo wtedy będzie łatwiej. I zmontujemy taki materiał. Myślę, że dnia to tak byłoby wybiórcze, ale myślę, że myślałem kiedyś nad tym, żeby taki tydzień po prostu zrobić. Tydzień w pigułce, jak to wygląda po prostu, na czym ta robota polega mniej więcej, żeby ludzie zobaczyli, jak naprawdę praca z gołębiami to jest może z 20% całego czasu, jaki mi zajmuje bycie zawodowcem, a reszta to jest wszystko dookoła, cały biznes gołębiarski. Pako Pako, czy w rozpłodzie masz na stałe gryty? Co poza karmą podajesz z rozpłodu, karmy i wody, kiedy odsadzasz? <clears throat> Tak, gryty są na stałe, co drugi dzień są dodawane świeże, karma jest cały czas do oporu, też dobra, z dodatkiem konopi. Co poza karmą dodaję do wody. To jest banalny schemat i zawsze jest tak samo. Jak siedzą na jajkach gołębie, to wtedy dostają przez 10 dni Avidres z Usnegano, a później od wyklucia młodych idziemy takim cyklem. Avifarm z Avidresem przez 3 dni, 3 dni Usnegano z Avidresem i jeden dzień Avidres z Gerwitem. I to jest do wody. Na karmę naprawdę w takich hodowlach jak wasze, gdzie hodujecie 2-3 lęgi, nie potrzeba nic dawać. Ja sporadycznie czasem przy którychś tam już lęgach, jak te gołębie już są takie, wiadomo, troszkę bardziej wyeksploatowane, gdy już się pierzą dodatkowo i jest to, nie wiem, 5, 6, 7, 9 lęg, to wtedy gdzieś tam OptiBread, czyli białko takie w papce na karmę daję, albo KK Protein 3000. No jakimś białkiem po prostu wspomagam tą masę, żeby nie spadała i tą budowę piór, żeby fajnie budowały. Ale poza tym to nic więcej tam za bardzo nie dodaję na karmę, uważam, że nie ma takiej potrzeby. Piotrek Piotrek o sprzedanych gołębiach na Super Gołębiu. No nie wiem, co tam bym miał w sumie powiedzieć za bardzo, no bo no zostały sprzedane, jeszcze jeden jest nieodebrany, reszta chłopaków już podbierała te gołębie. No gołębie fajne, gołębie starsze, ale naprawdę takie, tak jak mówiłem, może niewybitne rozpłodowce, ale bardzo solidne, z których krew dalej u mnie w gołębniku była, jest i na pewno jeszcze będzie i będzie się przewijała w moich rodowodach. Dominik Domkowski. Bartek, wiesz, a może tak rozmowy z hodowcami, takie wywiady robić? Masz blisko siebie dużo hodowców, nie tylko z tymi, co są na pierwszym miejscu, ale też z takimi, co już są w takim wieku, co nie robią dobrych wyników, a kiedyś byli na szpicy. Fajnie by było takie filmy, wspomnienia, jak lotowali, jakieś ciekawe historie, co były na lotach, opowiadania o swojej pasji. Co ty na to i co myślisz reszta hodowców na moją propozycję? Bartek, ale to moje tylko zdanie. Zobacz, że teraz na tych filmach tego nie ma, bo tylko u siebie coś można się dowiedzieć, a tak to tylko handel i licytacje. Pozdrawiam cię, Bartku, i czekam, że napiszesz tak.
No dziękuję za te miłe słowa. Natomiast no, jeśli chodzi o takie filmy u hodowców, to jakby to nie jest moja bajka, to nie jest moja branża. Ja tutaj jakby prowadzę swoją hodowlę. Te filmy nagrywam o swojej hodowli dla hodowców, żeby trochę pomóc, żeby nie musieć odpowiadać milion razy na te same pytania przez telefon, bo po prostu już zwyczajnie nie mam na to czasu, a czasem nawet siły i ochoty. Dlatego po prostu powstają te filmy, żeby każdy sobie mógł odpalić, obejrzeć. To samo, co usłyszycie przez telefon, to samo jest na filmach. Wiadomo, jak ktoś czegoś nie rozumie, to może zadzwonić, ale ogólnie te filmy są dla was. To nie jest, że ja mam nadmiar czasu i mi się nudzi, bo teraz też powinienem robić coś innego. No ale zobowiązałem się do tego, nagrywam to dla was i to jest dla was i dlatego one tutaj są. Jeśli chodzi o jeżdżenie po innych hodowcach, robienie wywiadów, no to totalnie mówię, no nie mam na to czasu za skarby świata i no nawet takiej opcji nie ma. Ja rozumiem, że pomysł fajny na pewno, można to podrzucić tam chłopakom, którzy się zajmują kręceniem filmów po hodowlach, natomiast no ja totalnie nie mam na to czasu, żeby gdzieś tam jeździć po jakichkolwiek hodowlach i nagrywać filmy. Szymon Galas, jak dobierasz pary rozpłodowe i czy inbredujesz swoje gołębie, żeby zachować geny? Tak jak mówiłem, no nie inbreduję gołębi, o dobieraniu par przed chwilą odpowiadałem. Michał Duda, jak to zrobić, żeby dużo zarobić, a się nie narobić? Tego jeszcze nie wiem, ale jak ty się dowiesz, to też liczę, że mi ktoś powie. <laughs> Mariusz Sebastian Kaciczak. Przypływy i rozchody, cały bilans roczny, łącznie z fakturami za paliwo i zakupy do domu. Jak ktoś oglądał twoje filmiki, to raczej nie powinien już wiele nic pytać, bo 90% zostało już powiedziane. Jak ty to robisz? Tak więc pozdro i dobrych lotów. Dzięki bardzo, Mariusz, i czekam na tego czarnego od ciebie, nie wymigasz się, <laughs> także wiesz, pamiętaj o mnie. Miłosz Węgrzynowicz, czy na taką działalność można otrzymać dotację z Unii Europejskiej? Wszystko można, trzeba mieć tylko, Miłosz Węgrzynowicz to pytanie zadał, trzeba mieć tylko dobry, dobry plan, dobry pomysł i jakoś tam się, jakby to powiedzieć, jakoś się uprawomocnić, że tak to ujmę, jakoś tą swoją hodowlę trzeba mieć po prostu. Kurczę, brakuje mi teraz słowa po polskiemu, żeby to powiedzieć, natomiast trzeba mieć jakąś tą swoją hodowlę zarejestrowaną w Polsce, trzeba mieć jakoś ją prawnie ugruntowaną i wtedy jak najbardziej to jest normalnie, wbrew temu, co tych wielu krzykaczy bardzo boli i tak dalej, to jest normalny biznes, jak ludzie mają hodowlę psów, świnek morskich, chomików, królików, papug i tak dalej, tak samo można mieć hodowlę gołębi. Oczywiście wiąże się to z tym, że no trzeba się jakoś tam określić, gdzie odprowadzamy składki, gdzie odprowadzamy podatki, jakie te podatki i tak dalej. No wszystko musi być inaczej też, tak jak u nas są kontrole z Inspekcji Nadzoru Weterynaryjnego, są badania wykonywane, które też nie są tanie i to nie chodzi o takie badania, jak sobie tam hodowcy robią za 50 zł u weterynarza kokcydia rzęsistek, tylko badania przez laboratorium w Puławach, jedyne z akredytacją rządową na przykład na testy ptasiej grypy, na rzekomy pomór drobiu, także No mówię, no tutaj już wchodzę na ten temat tego zawodowstwa i tak dalej, natomiast jak najbardziej można wziąć dofinansowanie, bo ja wziąłem dofinansowanie na ten nowy gołębnik, akurat z czego innego, natomiast też chyba to były tam dokładnie środki z Unii Europejskiej, tylko przetłoczone przez inną tam jakąś komórkę. Teraz gdzieś tam też wystartowaliśmy w konkursie, dostaliśmy się do drugiej fazy dużego konkursu na sporą jakimś tam hajs. Więc też jest to kupa pracy, nie? Bo to nie jest tak, jak się niektórym myśli, że a, Morel sobie rzucił i już dostał, nie? To żeby dostać takie dofinansowanie z biznesplanem na coś tam typowo, to jest kupa roboty, to jest naprawdę praca całego zespołu ludzi, dlatego jak gdzieś tam też nieraz dzwonią ludzie, a jak to zrobisz, że dostać na gołębnik, to ja tego nie ujawniam i tak dalej, bo przecież to ja to opracowałem, ja musiałem komuś za to zapłacić, żeby mi pomógł i tak dalej. Razem żeśmy do tego doszli, udało się, pozyskaliśmy, może za 2-3 lata znowu będzie konkurs i wtedy znowu się będzie liczyło to, że my mamy na to jakiś pomysł i ja go nie będę rozdawał po prostu, robiąc sobie konkurencji wśród innych dookoła, bo wiadomo, że jest to super sprawa, bo to są pieniądze bezzwrotne, pieniądze na rozwój tej mojej działalności i no i gdzieś tam dalej coś działamy, robimy i wiadomo, no, może się raz się uda, raz się nie uda, bo ktoś nie przełknie tego gdzieś tam biznesplanu, czasem coś po prostu nie będzie grało, czasem się nie da niektórych warunków spełnić, natomiast no, też w tej chwili pracujemy nad dużym projektem, który jak tam wyjdzie, no gdzieś tam pierwszą turę żeśmy przeszli, w konkursie żeśmy przeszli, teraz gdzieś tam pracujemy nad spełnieniem wszystkich kryteriów, warunków, to są też jakieś obostrzenia, też wydatki i tak dalej, natomiast no wszystko się da, jak się chce i po prostu się trochę ma pomysłu i no i chce się to zalegalizować. Mówię, no ma to swoje plusy i minusy oczywiście, to nie jest tak różowo, że robisz to i wszystko idzie super, bo w ogóle, żeby myśleć o jakimkolwiek dofinansowaniu, to no wiadomo, tam na start jakieś nieduże pieniądze to może się tam da dostać od razu, ale wszystko inne to musi być udokumentowane, że to jest prowadzone, że z tego jest jakiś zysk, że to jest biznes, trzeba mieć jakichś tam odbiorców i tak dalej. No kurczę, no dużo by mówić, to mówię, kiedyś może omówimy ten temat tej jakby zawodowstwa w tej hodowli, tego profesjonalizmu w takim znaczeniu biznesowym, jak to wszystko działa i wtedy może poopowiadam coś więcej, natomiast no na teraz to tyle. Widzę, że nam dalej pika, jeszcze jakieś się pytania pojawiają, natomiast ja już naprawdę nie mam czasu, myślę, że i tak spory materiał. Nie wiem, czy już zdążę o tej kooperacji opowiedzieć jak wrócę do domu. Zobaczymy, ile to tam wyszło minut, bo mi się tu nie wyświetla i żeby to znowu nie było za długie. Chyba że to żona podzieli na dwa elementy. Postaramy się podlinkować te filmy, o które tam też pytaliście odnośnie tych młodych, odnośnie sprowadzania gołębi. No i co? I tyle na ten moment.
Życzę wszystkim dużo zdrowia, jakiejś jeszcze dobrej pogody w tym roku, zdrowia u ptaków. Widzę, że tam po internetach wraca dużo motywacji do lotów, to oby to nie była tylko motywacja internetowa, obyście pracowali z tymi ptakami, oby tam fajnie się sezon normalnie zaczął w przyszłym roku, żeby to już całe wariactwo trochę opadło i abyśmy mogli walczyć, bo ja też jestem, nie powiem, nagrzany fajnie na przyszły sezon, staram się, pracuję, ptaki się pierzą kapitalnie, młode już roczniaki wybitnie wyglądają, no stare wiadomo jeszcze przez ten wychów młodych trochę są opóźnione, ale widzę, że wszystko idzie w dobrym kierunku, także na przyszły rok ambicje wręcz chore mam, <laughs> jak to ja, także zobaczymy, co wyjdzie. Tyle. Dobry lot, trzymajcie się, piąteczka i do usłyszenia.